Witajcie moi drodzy, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym materiale chciałem pokazać tutaj grę, w którą od wielu lat tutaj się zagrywam, czasem do niej powracam, a jest to nie inna gra właśnie jak Heroes of Might and Magic 3. Tutaj gra, która naprawdę wyrwała mi w sporo tutaj godzin z życia, ale nie żałuję, naprawdę fajnie się gra. I w dzisiejszym materiale chciałem wam pokazać tutaj mapkę, moją najbardziej ulubioną, nazywa się Purpura i Zieleń. Tutaj jak widzicie, mapka składa się tutaj z 4 graczy. Ja osobiście wybrałem tutaj Necro, jedno z moich ulubionych ras. Po prawej stronie walczyłem tutaj z lochami. Tutaj u dołu miałem za przeciwnika Cytadelę. I tutaj jeden z moich ostatnich przeciwników była również Forteca. Także są tutaj 4 zamki na powierzchni. Oprócz tego warto zaznaczyć, że są również podziemia. W podziemiu są tutaj dwa zamki. Akurat tutaj wylosował mi się zamek, a ostatnim przeciwnik, z którym przyjdzie mi za chwilę walczyć, to jest też tutaj Cytadela. Oprócz tego w podziemiach również warto, jak mamy oczywiście tutaj czas i chęci, zwiedzić tutaj takie odnogi, gdyż na powierzchni potem znajdują się tutaj kopalnie złota, które tutaj warto przejąć. Tutaj mamy też obeliski. Tutaj z lewej strony tak samo kopalnie złota i u samej góry tak samo. Także są 3 kopalnie złota i obeliski. Na południu, na dole, tutaj jest opuszczona kopalnia. Tylko tutaj wiadomo, trudny teren, piaski to, ale tylko dla chcących. Także ta mapka się tutaj tak prezentuje, bardzo fajna. Warto zaznaczyć tutaj, że są takie dwa drzewka, drzewo wiedzy, za pomocą których możemy zdobyć tutaj doświadczenie. Oprócz tego chciałem wam również pokazać artefakt, na który tutaj natrafiłem. Jest on bardzo rzadki, zaraz wam go tutaj pokażę. A nazywa się, poczekajcie, o tu jest, Statua Legionów. Przyrost wszystkich jednostek w zamkach gracza zwiększa się o 50%. Nie dotyczy innych jednostek, innych dodatkowych jednostek. Sprawdźmy, jak to wygląda. Aha. Status Legionów. Czy chcesz stworzyć ten artefakt? No oczywiście. Co nam to da? Widzicie, daje nam pełen komplet. Nogi legionisty, lędźwie legionisty, korpus legionisty, ramiona legionisty oraz głowa legionisty. Czyli wszystkie te przedmioty pozwalają nam na przyrost plus 50.
Przyrost wszystkich jednostek w zamkach gracza zwiększa, nie dotyczy jednostek dodatkowych. Fajna rzecz, fajna sprawa. Udało mi się to właśnie na to natrafiać, kiedy tutaj walczyłem. Tutaj u boku był właśnie przeciwnik do rozwalenia. Także wam powiem, mapka naprawdę bardzo fajna. No tak, co najmniej 2 godziny zajmuje tutaj ogranie, może nawet nie całe, 2 godziny, żeby ją tutaj ograć. Także bardzo fajne. I tutaj zobaczmy, jaka będzie ostatnia walka. No, tu będzie bardzo łatwo. Uzbierałem dość fajną armię. Tutaj upiorne smoki 8, 16 upiornych rycerzy, 44 wampirzy lordowie, upiory 49, zombie prawie stówkę, arcylisze 14, i akurat mało, bo ginęły, i kościeje prawie 270. Tutaj też wam powiem, celowo wyciszyłem głos, bo by się to zlewało, byście mnie nie słyszeli, dlatego tutaj głos musiałem do maksa wyciszyć. Także wam powiem, fajna mapka i też purpurę i zieleń warto ograć z kimś, albo w sojuszu, albo przeciwko. Także fajna mapka. 4 graczy i można to fajnie ograć. We dwójkę to się jeszcze szybciej kończy. No i zwycięstwo. No, także tutaj tak to się prezentuje. Zobaczmy, bo komputer też tutaj się, widzę, wykrusza. Tutaj celowo tylko kupiłem sobie 7 czarnych smoków ulepszonych. No wam powiem, z takim oddziałem to raczej szans tutaj nie mają. Co prawda, że nawet jeden, widzę, smok zginął, ale sytuacja jest tutaj bardzo lajtowa do ogarnięcia.
Także moi drodzy, musiałem sobie wrócić do tej gry. Dawno już nie grałem, a tak sobie pomyślę, że co sobotę będę sobie właśnie odpalał Heroesa i będę powracał do tej gry, bo jest naprawdę fajna, jest wam powiedzieć, ponadczasowa. Fajnie mi się w to gra. A właśnie ta mapka Purpura i Zieleń to jest jedna z tych moich ulubionych mapek. Naprawdę fajna. No to jak widzicie, komputer się już wykrusza. Czarne smoki to są jedne z najsilniejszych tutaj jednostek w grze. Tutaj 300 życia, obrażenia 40-50 i odporność na wszystkie zaklęcia. Czyli nikt mu nie może zadać tutaj zaklęć obrażeń. No i tutaj ostatnie zionięcie. I nie ma. I niebieski przegrywa. Gratulacje, wszyscy twoi wrogowie zostali pokonani. Odnosisz zwycięstwo. Także moi drodzy, jeśli ta mapka wam się podobała tutaj, jeśli was zachęciłem do powrotu do tej gry, to proszę zostawcie lajka, komentarz. Nowi widzowie, proszę was o subskrypcję. Nie ukrywam, że pozwoli mi to w rozwoju mojego kanału. Postaram się tutaj więcej takich materiałów na spontanie tutaj dać, jeśli chodzi o tą wspaniałą grę, jaką jest Heroes of Might and Magic trójka. Także moi drodzy, do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!